Królowa Mermanii, część trzecia. Dawno, dawno temu w magicznym podwodnym świecie żyła piękna syrenia księżniczka, księżniczka River. Była ukochaną córką króla podwodnych stworzeń. River była mądrą księżniczką. Znała niebezpieczeństwa krain i nigdy nie złamała żadnej zasady własnego świata. Ale los zaplanował inne dzieje księżniczki River.
Przybądź do mnie, różdżko!
Z obrazem królowej Izabeli w głowie, Sassy, jedyna syrena, której udało się dotrzeć do magicznych wód Saltundry, wspinała się po ścianie, prowadzona przez mistycznego Sitora. Miała właśnie znaleźć magiczną różę, która może uratować chorą królową, gdy dotarła do ujścia studni. Zaniemówiła.
Co? Grubo! Ty człowiek i ja syrena. Proszę, nie rób mi krzywdy! Magiczna różdżka powiedziała, że znajdę tutaj Sitora, znaczy królowa Mermanii jest po prostu chora i potrzebuje tej magicznej róży!
Sassy bała się oderwać dłonie od twarzy, ale zebrała się na odwagę, by odkryć, że zakapturzona postać po prostu tam stoi. Szedł po prostu drugą stroną studni. Podążaj za mną, zaprowadzę cię do magicznej róży.
Aha, y, dobra, jasne. Ty tak sobie po prostu pójdziesz, a ja będę ciągnęła płetwę. Nie no, super widok.
Wykonaj skok wiary.
Ach, nie no, nie wierzę w to. Przebyłam całą tę długą drogę tutaj i teraz muszę dowlec się do pałacu z tym dziwnym gościem. Po co ja w ogóle słuchałam tego Sitora?
Sassy położyła płetwę na ziemi. Była gotowa upaść płasko na twarz, ale...
Co?
Ja mam nogi?
Sassy nie mogła uwierzyć w to, co się stało. Miała tyle pytań, ale potrzebowała też magicznej róży. Podążyła zatem za dziwnym człowiekiem do zamku. Sassy rozejrzała się po zamku. To było najbardziej magiczne miejsce, jakie kiedykolwiek widziała. W środku były wodospady, kwiaty i paprocie. Była zafascynowana. Mężczyzna otworzył duże drzwi do pięknego pokoju. Była tam osłonięta magią magiczna róża. Mężczyzna podniósł kwiat, włożył go do torby i podał Sassy. Musisz ją zabrać do Izabeli.
Tak, oczywiście. Zaraz. Nigdy nie wyjawiłam jej imienia. Skąd znasz królową Izabelę?
Mężczyzna pokazał twarz Sassy. Bo jestem jej ojcem.
Królowa Izabela jest twoją córką. To znaczy, jesteś królem. O,
Nie jestem królem i nigdy nie zamierzałem nim być. Chciałem tylko żyć z ukochaną.
córka króla Krudo. Księżniczka. Czyli ta historia jest prawdziwa. Ty i księżniczka naprawdę się kochaliście. A królowa Izabela, twoja córka, naprawdę jest przeklęta?
To było trzysta lat temu, gdy spotkałem najpiękniejszy klejnot na ziemi, księżniczkę River.
Księżniczko, Mirage znowu zaczęła.
Księżniczka River była nie tylko córką króla Krudo, ale także generałem armii mermańskiej. Wraz ze swoją najbliższą doradczynią Kassandrą zawsze dążyła do ochrony swojego świata i świata ludzi.
Patrz, udaje, że tonie. Syreny są coraz to mądrzejsze. Cassandro!
Tak, Mirage była syreną, stworzeniem, które wabiło ludzi i wiązało ich dusze.
Nie skacz, nie skacz, nie skacz! Świetnie.
Księżniczka River działała szybko, popłynęła w kierunku Mirage i człowieka. Ale zanim zdążyła go dosięgnąć,
Daj mi swą duszę.
Nie! Daj mi różdżkę!
River, nie możesz użyć różdżki na człowieku. Nigdy wcześniej tak nie zrobiono. Nie wiemy, czym to grozi.
Muszę mu pomóc!
A! Kim jesteś?
Możesz mówić pod wodą.
Wow, cześć. Jestem Aiden i dziękuję za uratowanie mi życia.
Patrz, on się unosi.
Księżniczka River była w zbyt dużym szoku, by mówić. Magia jej różdżki nigdy nie była testowana na ludziach. W Mermanii nie wolno było narażać ludzi na jakąkolwiek krzywdę. Jesteś syreną. Syreną! A to był dopiero początek historii. Aiden wkrótce zdał sobie sprawę, że na ziemi też może wytworzyć trochę magii.
A?
Wkrótce Aiden bezpamiętnie zakochał się w River. Mijały miesiące i nieświadoma księżniczka River też się zakochała. Ale przybrany ojciec Aidena nie był zadowolony. Gdy tylko usłyszał o swojej wnuczce Izabeli, ukradł magiczną różdżkę. Zamknął Aidena w lochu i przeklął Izabelę. Hmm, jakoś udało mi się w końcu wydostać z lochu, ale było za późno. Moja księżniczka i córka zniknęły. Szukałem ich wszędzie, ale nigdzie nie mogłem ich znaleźć. Z biegiem czasu zdałem sobie sprawę, że moje moce słabną pod wodą.
Ale dlaczego?
To musi być różdżka. Nigdzie nie mogłem jej znaleźć. Byłem potężny, gdy miałem ją w pobliżu. Teraz chociaż mam moc na lądzie. Moja magia pod wodą nie jest wystarczająco silna. Użyłem swojej magii, by stworzyć to miejsce. Pod ziemią i nad oceanem. To miejsce jest dostępne tylko dla mermanów. Wiedziałem, że wody sprowadzą tu kogoś po magiczną różę.
Twoja historia jest taka bolesna, wasza wysokość. Jeśli zabiorę magiczną różę do Izabeli, może ona tu przyjdzie, a ty zabierzesz ją wtedy na ląd.
Nie. Ona jest królową Mermanii. Jej królestwo jej potrzebuje.
Musisz iść, zanieść tę różę Squatch. Będzie wiedzieć, co z nią zrobić i nikomu o mnie ani słowa, nawet Izabeli.
Ale...
Po prostu mi zaufaj. Spotkam córkę wtedy, gdy los mi na to pozwoli, ale czas jeszcze nie nadszedł. Z ciężkim sercem Sassy opuściła Aidena, by wrócić do Mermanii. Pomachała na pożegnanie Sitorowi i płynęła tak szybko, jak tylko mogła. W końcu dotarła do domu i przekazała torbę Squatchowi.
O!
Squatch wycisnęła sok z magicznej róży i podała kilka kropel królowej Izabeli. W mgnieniu oka królowa Izabela wyzdrowiała.
Wow! Jej!
Brawo!
Powiedz mi, kochana, który królewski klejnot chciałabyś mieć? Oczywiście rzadką pomarańczową perłę. <laughs> To żart, Sisi. Nie chcę żadnych klejnotów, Squatch. Nasza królowa wróciła i z tego się cieszę.
To była prawda. Sassy cieszyła się z powrotu swojej królowej, ale Squatch nie chciał jej słuchać. Chciała, żeby Sassy coś otrzymała.
O, ale to jest piękne, Squatch. Dziękujemy za ratunek Mermanii.
Mermania radowała się wraz ze swoją królową. Po latach w końcu ponura aura minęła.